Dawno nie byłem tutaj nad morzem, ze względu na zasięgi internetowe, które tutaj w tym momencie mam w Hiszpanii. Ale że dzisiaj troszeczkę wiatr się uspokoił, mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Postanowiłem przyjechać do Calpe. Jest to miejscowość Calpe, to jest pomiędzy Benidormem a Walencją. Myślę, że dość ciekawe miejsce, przyjeżdżamy tutaj dość często. Teraz jak się zbierzemy, to przejdziemy do naszych pytań, ale tak na początek chciałem Ci pokazać, jak to mniej więcej tutaj wygląda. To jest Ifacz. Na ten Ifacz można się wspiąć. I z osobami, które przyjeżdżały do nas na odnowę biologiczną w zeszłym roku, wspinaliśmy się na tego Ifacza. Także pozdrawiam wszystkich, którzy nas oglądają, którzy byli z, na, z nami w zeszłym roku w Hiszpanii. Dobrze, przełączam na siebie. Cześć, witam. Z tej strony Mariusz, projekt Odmładzanie na surowo. Dzisiaj pięć pytań, ileś tam minut. Kiedyś nazywałem to pięć minut, pięć pytań w dziesięć minut, ale później e, okazało się, że nie jestem w stanie tak szybko odpowiedzieć na te pytania. Nie wiem, ile mi to zajmie. Dzisiaj mam, dzisiaj mam nadzieję dość ciekawe pięć pytań, które zadaliście, czy które gdzieś tam śmigają po internecie i pomyślałem, że po prostu odpowiem na nie. Co to będą za pytania? Po pierwsze, w co wierzysz? Czy myślisz, że to są twoje myśli? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to będzie, dlaczego nie mówiliśmy o nowotworach w telewizji? Trzecie, dlaczego nie mówimy o smugach chemicznych, czyli chemtrails, szczepionkach, pięć G, wojnie w Syrii i tak dalej. Później, co to jest wysypka? A później, dlaczego mamy regulamin? I jeszcze jakąś ciekawostkę na koniec. Dzięki, że się witacie, dzięki za wszystkie paluchy, serducha. E, zacznijmy od początku. Żeby to dobrze przekazać, to pomyślałem sobie, że to, co w tym momencie dzieje się pod kątem weganizmu, czy tego, co chcieliśmy przekazać, e, chciałem Ci powiedzieć troszeczkę na temat papierosów. Co to jest, co to jest przemysł papierosowy? Papierosowy każdy wie, a, ale niewiele osób wie, w jaki sposób przemysł ten działa, w jaki sposób działają koncerny tytoniowe. Jest to przemysł, który od samego początku, e, kiedy prowadzono różnego rodzaju badania zdrowotne, e, wiedział o tym, że papierosy nam szkodzą. Jest to przemysł, któremu przez dwadzieścia lat naukowcy, badacze, lekarze, e, różnego rodzaju firmy, które chciały zadbać o nasze zdrowie, chciały udowodnić, że papierosy nam szkodzą. Jest to przemysł, który bardzo fajnie manewrował, bardzo ciekawie manewrował przez dwadzieścia trzydzieści lat po to, żeby tego uniknąć i żeby po prostu, żebyśmy dalej palili papierosy. O, zaczyna wiać, mam nadzieję, że, że nie będzie to przeszkadzać.
Napiszcie, czym, czy mnie dobrze słychać, e, mo-, jeśli moglibyście napisać, bo witacie się, ale mam nadzieję, że dobrze słychać. O, cieszę się, że rzuciłem pale, palenie papierosów. Jest to przemysł, który bardzo umiejętnie manewruje cały czas danymi, bardzo umiejętnie manewruje opinią publiczną, ponieważ potrafi działać na emocjach. E, Nie wiem, czy wiesz, ale za każdym razem, kiedy palisz papierosa, i ja tutaj broń Boże nie mam nic przeciwko osobom, które pa- palą papierosy, ponieważ jak się mówi do kogoś, że papierosy szkodzą, a pali papierosy, to dużo osób się oburza, dużo osób e, krytykuje, atakuje nas, e, kiedy to robimy. Ja wiem to o swoim ojcu na przykład, bo ja bym chciał, żeby mój ojciec rzucił palenie papierosów. Natomiast kiedy mu o tym mówię, to on mnie zawsze atakuje, krytykuje. Ponieważ jest to taki związek, tam są takie związki uzależniające, które troszeczkę mieszają nam w głowach i my do końca nie wiemy, że tak jest. Nie wiem, czy wiesz, że kiedy w, bierzesz wdech papierosa, jeśli wdychasz dym papierosowy, to wdychasz około siedmiu tysięcy trujących substancji. siedmiu tysięcy trujących substancji. Wdychasz je do, do płuc, a może usiądę? Wdychasz je do płuc i wtedy w twoim ciele, nie umierasz od razu, ale w twoim ciele odkładają się po prostu toksyny. W twoim ciele odkładają się toksyny, które w pewnym momencie wywołają u ciebie różnego rodzaju objawy, rodzaj, różnego rodzaju schorzenia, choroby i tak dalej. I to zostało udowodnione, to jest, to nie jest coś takiego, co gdzieś tam sobie e, ktoś wymyślił. To zostało udowodnione. E, kilometry badań zostało zrobione na ten temat. Jest to numer jeden produkt na świecie, który wywołuje, nu, numer jeden produkt na świecie, który jest powiązany z nowotworami. Czyli to jest, czyli to jest produkt, który wpływa tak na nasze ciało, że nasze ciało nie jest w stanie wydalać tych toksyn. Tych toksyn jest za dużo. Tak jak powiedziałem, ponad siedem tysięcy związków toksycznych w tych papierosach tam się znajduje. Natomiast producenci papierosów, e, e, mimo tego, że wiedzą o tym, że to jest e, trujące, dalej to produkują. Ja nie wiem, kto to produkuje i dlaczego te produ- ci producenci papierosów mają to pozwolone, żeby produkować takie rzeczy. Produkują truciznę. I jest przyzwolone ze względów na to, że ci producenci płacą bardzo wysokie podatki. I dodają do tych papierosów takie różnego rodzaju substancje uzależniające. Jedną z nich, która może cię troszeczkę zdziwi, jest na przykład uryna. Związki zawarte w moczu, dodane do papierosów, uzależniają nas. Nie wiem, czy wiedziałaś o tym, czy nie. Możesz sobie o tym poczytać. No dodane, dodawane są związki, które są w moczu naszym, po to, żeby nas uzależnić. Papierosy są bardziej uzależniające niż heroina czy kokaina. To też są badania na to przeprowadzone i udowodnione, że właśnie papierosy jest trudniej rzucić nawet niż kokainę czy heroinę.
I nawet podnoszenie ceny w różnych krajach, bo nie wiem, czy wiesz, ale w niektórych krajach to papierosy, na przykład w Australii papierosy już kosztują siedemnaście dolarów. Czy myślisz, że, czy myślisz, że w Australii ludzie nie palą papierosów, bo siedemnaście dolarów za paczkę papierosów muszą zapłacić? Absolutnie nie, ponieważ po pierwsze są uzależnieni, po drugie nie docierają do nich informacje, że to może im szkodzić. I kiedy myśmy zaczynali projekt Odmładzanie na surowo, nie sądziliśmy, że nie, nie, nawet przez myśl nam nie przeszło, że będzie nam łatwo zmierzyć się z takim gigantem, jaki jest, jakim jest przemysł e, mięsny czy przemysł farmaceutyczny. Nawet, nawet przez moment żeśmy nie myśleli, że to będzie łatwe. My tak naprawdę nie chcieliśmy z nimi walczyć, chcieliśmy tylko przekazać informacje te, które myśmy zgromadzili, a, i powiedzieć o tym, że spożywanie mięsa nam szkodzi. Bardzo często szkodzi nam tak samo jak palenie papierosów. A, i te wszystkie, ten cały przemysł farmaceutyczny, który sprzedaje nam leki na, to, na te choroby, które sobie powymyślał, przez to, że palimy papierosy, przez to, że jemy mięso, przez to, że pijemy mleko, nie, nie odda tak szybko swojej, a, swojego jakby pola tutaj zarobkowego. Także nie spodziewałem się. Natomiast różnie na to patrzyłem. Czasami mi się wydawało, że ktoś tam do nas pisał: Mariusz, a czy wy się nie boicie? Ja myślę sobie, czy powinienem się bać, że mówię prawdę? A może powinienem, może nie. Ale później zobaczyłem, że tak naprawdę nie trzeba nas, nam nawet krzywdy robić. Wystarczy w internecie zapłacić kilku kanałom, wynająć kilka internetowych trolli, zapłacić im pieniądze i one zrobią te osoby taką burzę w internecie, że nawet nie trzeba takich osób likwidować. Wystarczy po prostu namieszać w głowach i, i zrobić tak, żeby osoby, które oglądają internet, kierując się, kierowały się emocjami, a, i nagle zaczęły, zaczęły, czy przestały ufać w informacje, które są przekazywane na takich kanałach. Także nawet nie trzeba, także nawet nie trzeba wiele zrobić, aby, aby różnego rodzaju informacje przepchnąć w internecie. Nie wiem, czy wiesz, ale my od samego początku zdecydowaliśmy się nie jeść mięsa i mówić o tym głośno. Nie jesteśmy jakimiś takimi osobami, które gdzieś tam stoją pod ubojnią i wiesz, będą pikietować, żeby uwolnić te zwierzęta, chociaż pewnie powinniśmy, ponieważ to są nasi przyjaciele, to są nasi bracia. Ale nie jesteśmy takimi osobami, my po prostu mówimy, dlaczego to szkodzi. Nie będziemy też sprzedawać żadnych suplementów. I nawet jeśli ktoś tam będzie na internecie mówił, że gdzieś tam e, kogoś przestaliśmy lubić, czy tam kogoś żeśmy sobie usunęli ze swoich znajomych, to tylko dlatego, że nie chcemy sprzedawać z tymi osobami suplementów, bo my suplementów nie będziemy sprzedawać w projekcie Odmładzanie na surowo, ponieważ wiemy, że one nam szkodzą. E, I my szukamy drogi do wyzdrowienia z naturą.
Znaleźliśmy tą drogę dziesięć lat temu, wyzdrowieliśmy, ale cały czas jeszcze poszukujemy dodatkowych elementów, takich, które zachęcą wszystkich, którzy zechcą kierować się miłością i naturą do tego, żeby zwrócić się w kierunku natury. Każdy przemysł, który dzisiaj nam szkodzi, tak jak papierosy, mięso, em, alkohol, e, leki, powinien być dawno zamknięty według nas. Powinno być tak, że, że te przemysły powinny zniknąć, ale dlaczego nie znikają? Ja tego nie wiem. A my, kierując się emocjami, bardzo często dokonujemy niewłaściwych wyborów. Ja mam nadzieję, że ty wybierzesz właściwie i pozostaniesz z projektem Odmładzanie na surowo, bo to chodzi o twoje życie. Bo wiesz, my nie będziemy się z kimś tam przyjaźnić i pomagać komuś przyjeź-, przywieźć walizki suplementów z Ameryki, a my po prostu wolimy się odciąć od takiej os-, osoby. Trochę długo na ten temat, ale mam nadzieję, że to ci mniej więcej rozjaśnia troszeczkę, jak działa i manipuluje nami czasami internet. A teraz drugie pytanie. Dlaczego w telewizji nie mówiliśmy o nowotworach? Nie wiem, czy wiesz, ale otrzymaliśmy jasne instrukcje przed takim programem. Telewizja jest fajna. Zrobię, zrobimy takiego fajnego vloga z tej telewizji, nakręciłem mnóstwo rzeczy. Telewizja jest fajna, ale, ale w telewizji pewnych rzeczy nie mówi się, zwłaszcza pierwszy raz, jak się tam jest. E, ponieważ e, dostaliśmy jasne instrukcje, że mamy nie mówić o żadnych schorzeniach na antenie. E, mamy, co jeszcze nam powiedziano, e, nie, nie możemy mówić o, o, o żadnych, nie możemy zrobić żadnych reklam i promocji. E, mamy się skupić tylko nad tym, co robimy, co jemy. Dlatego też zostaliśmy zaproszeni z naszymi pokarmami, co było akurat bardzo przyjemne. Ja w ogóle jestem wdzięczny osobom, które gdzieś tam doprowadziły do tego, że byliśmy w telewizji. To jest coś niesamowitego. dziewięć minut w telewizji e, to jest, to jest coś naprawdę wielkiego. I mam nadzieję, że ten program pomoże y, niektórym chociaż zauważyć, że jest coś takiego jak witarianizm e, i dotrą do nas i to jest najważniejsza rzecz dla nas, bo nam zależy najbardziej na tym, żebyście wyzdrowieli wszyscy. E, ale dla tych wszystkich osób, które się pytały, dlaczego nie mówiliśmy o tym i, i tak dalej, o tym nie można powiedzieć w telewizji. Nie wiem, czy wiesz, ale, ale to telewizja rządzi się swoimi prawami. E, jeśli, jeśli by to... Okej, dobra, mógłbym... Ja jestem troszeczkę takim wywrotowcem, jak wiesz. Ja mógłbym po prostu w telewizji nie słuchać tych pytań, które mi tam zadano i powiedzieć, no dobra, ale wyzdrowieliśmy też z nowotworów i mamę z cukrzycy wyleczyliśmy i tak dalej, i tak dalej. Myślicie, że żeby nas kiedyś jeszcze do telewizji zaproszono? Ja myślę, że nie, ja myślę, że nie byłoby takiej możliwości. Ja myślę, że telewizja, e, pomimo tego, że jest bardzo fajna, e, Bardzo fajny był ten program. Ma swoje, ma swoje jakieś prawa, których no, nie, nie warto przekraczać. A my jeśli chcemy zrobić to na dużą skalę, to fajnie by było, jakbyśmy mieli furtkę otwartą do, do telewizji, żeby to nie było na takiej zasadzie, że my po prostu jednym programem, wiesz, stanęliśmy na barykadzie, wyciągnęliśmy miecze i powiedzieliśmy: tak, tutaj nowotwory można zwalczyć, nie jedząc mięsa, odstawiając suplementy i leki. No, by, bylibyśmy skończeni, a także na pewno nie, nie zrobiliśmy tego i, i pewnie długo albo w ogóle tego nie będziemy mogli zrobić. Ja myślę, że to będzie od telewizji zależało, co oni będą chcieli pokazać. To jest, to jest ich prawo, bo to jest ich telewizja, tak? Ja u siebie na kanale mogę mówić swoje rzeczy, a oni na swoich kanałach muszą mówić swoje rzeczy. Także zupełnie jak to inaczej wygląda. Trzecie pytanie. Smugi chemiczne, szczepionki, pięć G, wojna w Syrii. Dlaczego wy, Mariusz, o tym nie mówicie? Ja już chyba z kilkadziesiąt pytań, albo kilkaset nawet pytań mam na ten temat. Mariusz, dlaczego nie mówicie o chemtrails? Przecież nam to szkodzi. Dlaczego nie mówicie o pięć G? Przecież nam to szkodzi. Dlaczego nie jesteście przeciwnikami takimi zagorzałymi szczepionek? Przecież nam to szkodzi. No i co z tego, że jesteśmy? A czy my mamy jakiś na to wpływ? Czy my mamy jakiś wpływ na to, że ktoś rozsypuje nam nad głowami smugi chemiczne? Jedni mówią, że to nie są smugi chemiczne i że to są tylko opary z samolotu. Inni twierdzą i na sto procent mają dowody, że to są smugi chemiczne. Ja już piętnaście lat temu o tych smugach chemicznych słyszałem. Myślisz, że coś się zmieniło od tamtej pory? Coraz więcej osób o tym wie. Ale czy my możemy coś z tym zrobić? Możemy się tylko tym denerwować. Dlaczego nie mówimy o szczepionkach? No bo każdy powinien podjąć swoją własną decyzję, jeśli chodzi o szczepionki. Powinien zebrać informacje od jednej osoby, od drugiej osoby, porównać sobie te informacje i podjąć sobie samemu decyzję. My swoich dzieci nie zaszczepiliśmy, kiedy można było już. Sami się, żebyśmy nie zaszczepili, ale ty potrzebujesz podejmować decyzję. Dlatego my tego nie mówimy, ale też my nie mówimy o tym dlatego, że stres jest najgorszym doradcą w naszym zdrowiu. Jeśli będziemy się stresować rzeczami, na które nie mamy wpływu, to nie mamy szans wyzdrowieć. Jeśli ty będziesz się stresować, sypią mi na głowę z ten rzeczy, to wiesz, że nie wyzdrowiejesz? Bo będziesz się martwić tym, że coś ci na głowę sypią. Ja to podkreślam cały czas. Część osób wierzy, że jak wyjdzie z mokrą głową bez czapki na podwórko, to się przeziębi. A część osób mówi, że to jest jakaś bzdura. I ci, co wierzą, potrafią się przeziębić, a ci, co nie wierzą, po prostu wracają z mokrą głową i wcale są nieprzeziębieni. Ponieważ ja wierzę, że nie mam wpływu na te smugi chemiczne czy na pięć G, ja o tym nie będę mówił. I ja myślę, że ja jestem w stanie swoje ciało tak ustawić do tego, że mi to nie będzie szkodzić. I zachęcam cię do tego, żeby przyjrzeć się do tego w ten sposób. Skoro jest, nie mam na to wpływu, to po prostu z tym żyję. Tylko ty zdecydujesz, Tylko ty zdecydujesz o tym, czy to dla ciebie zaszkodzi, czy nie. Wow, jest nas pięćset osób prawie. Wysypka. Bardzo często do nas piszecie, co na wysypkę, Mariusz? Dostałem wysypki albo coś tam, albo jakieś krosty mi wyskoczyły i tak dalej. Wysypka. Skóra to jest numer jeden organ wydalniczy w naszym ciele. Jeśli dostajesz jakieś wysypki, albo, albo, albo e, pryszczy jakieś, albo coś tam, to najczęściej jest to związane z tym, że twoje ciało chce coś wydalić. Na przykład wziąłeś sobie płyn Lugola i po płynie Lugola pojawiły się, pojawiła się wysypka. Ja kiedyś pokazywałem i mówiłem, że na mojej ręce w przeciągu kilku sekund pojawiła się wysypka. Myślicie, że ja się bałem, że to jest jakieś zakażenie? Ja wiedziałem, że to moje ciało przez skórę wydala toksyny ze środka, metale ciężkie, ponieważ jod działa jak chelatant. On chelatuje metale ciężkie w środku i chce je wyrzucić na zewnątrz. Nie zawsze da się te metale ciężkie przeciągnąć przez całe ciało w układzie jakimś wydalniczym, limfatycznym, do układu wydalniczego w postaci naszego stolca. I bardzo często na, szkó- na skórę to wyskakuje. Dlatego jak dostajesz jakieś wysypki, przechodzisz na witarianizm, zaczynasz dużo więcej pić soków, to się ciesz. Mówisz, tak, mój, moje ciało się oczyszcza. Jak ja się cieszę, że moje ciało się oczyszcza i wyrzuca te rzeczy na zewnątrz. Także wysypka to nie jest choroba. Wysypka może być oczywiście oznaką jakiegoś zatrucia. I wtedy na przykład dzieci mają często wysypkę, tak? Jak dzieci mają wysypkę, to trzeba zobaczyć, jaki pokarm im wyeliminować z ich życia, żeby ta wysypka zniknęła. Bo po co mają wyrzucać te toksyny na zewnątrz? No one po prostu wyrzucają toksyny przez skórę. Na to nie trzeba żadnych kremów, na to nie trzeba żadnych leków. Po prostu trzeba odstawić rzeczy, które powodują wysypkę. Piąte. Wprowadziliśmy regulamin. E, bardzo dużo osób przyjęło bardzo fajnie ten regulamin. E, i bardzo się cieszę, że tak to odebraliście. Jest to regulamin dla naszej społeczności, żebyśmy mogli dużo przyjemniej ze sobą rozmawiać. E, bo, bo tak jak w pierwszym punkcie powiedziałem, e, zamieszanie na internecie będzie tworzone po to, żeby, żeby w jakiś sposób zachwiać waszą, e, waszą równowagą, zachwiać, nie wiem czy to słychać, bo wiatr zaczął większy wiać, zachwiać waszą, e, waszą miłością do siebie, do nas. E, takie informacje będą się pojawiać, ale my tych informacji nie oglądamy, e, ale te informacje zauważyły, że my ich nie oglądamy i chciały w ten sposób dotrzeć do nas, komentując bardzo brzydko pod naszymi filmami. Siejąc zamęt po prostu. Nie oglądając filmu nawet, a siejąc zamęt. Także my żeśmy wprowadzili ten regulamin, żeby ten zamęt zlikwidować. Owszem, nie wszyscy muszą się zgadzać z tym, co my mówimy. I nigdy nie mówiłem, że słuchajcie, ja to mam taką najważniejszą prawdę na świecie. To wcale tak nie jest. Ja tylko powiedziałem za każdym razem, milion razy to już powtórzyłem.
My jesteśmy tutaj po to, aby podzielić się swoją wiedzą, którą zdobyliśmy w drodze do zdrowia. Czy ja mówię, że ja tą wiedzę opracowałem w laboratorium, czy ja mówię, że ja tą wiedzę gdzieś tam, nie wiem. Ja mówię, że to jest wiedza, którą zdobyliśmy w swojej drodze do zdrowia. To nam pomogło, pomogło naszej rodzinie i pomaga tysiącom osób. Może tobie też pomoże. Ale bardzo dużo osób przychodzi i nas atakuje, dlatego chcemy tych osób jakby uniknąć. My ucinamy toksyczne związki w naszym życiu. I dlatego też toksyczne komentarze będą usuwane, a wraz z toksycznymi osobami, które będą te komentarze wprowadzać, bo ja wiem, że to może wpływać na twój stan, poziom twojego stresu. A ja nie chciałbym, żebyś się stresował oglądając projekt Odmładzanie na surowo. Ja nie zamierzam się stresować, chcę być zdrowy i chciałbym, żebyś ty nie musiał, czy nie musiała się stresować tymi wszystkimi informacjami. Także wszystkie kontakty, ktoś tam do nas napisał, a czemu taką osobę tam usunąłeś ze swoich kontaktów i tak dalej, ponieważ uważam, że ta osoba jest toksyczna. Ponieważ ja uważam, że ta osoba sprzedaje suplementy, a ja suplementów nie sprzedaję. Ja nie będę wspierał osób toksycznych sprzedających suplementy. I ja nie muszę się w tej kwestii jakby wypowiadać, tak? Ja powiedziałem już bardzo dawno i na samym początku, my suplementów nie zażywamy i nie będziemy ich sprzedawać. Na naszym kanale szukamy drogi do zdrowia przez naturę. Szukamy do, drogi do zdrowia przez, poprzez zrozumienie funkcjonowania naszego organizmu. Nasz organizm naprawdę bardzo prosto działa. Mało stresu, wtedy naprawiamy. Mało stresu, wtedy spożywamy pokarmy. Zakwaszamy sobie żołądek i z pokarmów pobieramy elementy do życia. Nie wiej wiaterku, bo już będę chciał zaraz skończyć. Kilka osób do nas pisało, że chciałoby się z nami spotkać w różnych państwach. My byśmy bardzo chcieli do Was przyjechać. Natomiast e, organizujemy teraz spotkanie w Anglii w maju. I część osób do nas napisała, że to spotkanie jest za drogie. Ja często się pytam, ale w porównaniu do czego jest za drogie? Bo kiedy myśmy wynajęli salę, zapłaciliśmy za salę, e, wynajęliśmy catering, który przygotowuje nam jedzenie na dwa dni, wynajęliśmy sprzęt, zapłaciliśmy za bilety nasze, żeby przylecieć do Londynu, za hotele, gdzie będziemy musieli mieszkać i nasze podróżowanie po Anglii. To taka nam cena wyszła, kochani. Tyle kosztują rzeczy w Anglii. I albo będziemy się z wami chcieli spotkać, jeśli będziecie się chcieli z nami spotykać w innych krajach, ale wtedy ceny, wiadomo, musimy pokryć ceny wynaje, wynajmu i tak dalej. A chyba przemysł papieros, papierosowy zobaczył, że nadaje i chyba mnie wyłączyli. Chciałbym dokończyć te, te parę słów, co powiedziałem. Albo będziemy się z wami spotykać, ale wtedy trzeba będzie pokryć koszty wynajęcia sali, naszych przelotów i tak dalej. Albo po prostu będziemy tylko działać online i do krajów jakichś innych nie będziemy mogli przyjeżdżać. Ja nie mogę z wami polemizować, kochani, na ten temat, czy coś jest za drogie, bo ja po prostu muszę pokryć koszty takiego wydarzenia.
A jeśli ktoś nie robi takich wydarzeń na co dzień, bo większość z osób, która to komentuje, to nie robi wydarzeń na dwieście osób w sali, nie wynajmuje sali w centrum Londynu, nie płaci za wyżywienie dla dwustu osób i tak dalej, i tak dalej. Nie wie, jakie to są koszty. Ale ja te osoby też zapraszam do siebie na dyskusję. Tylko takie brzydkie komentarze są niemiłe i smutne. Także jeśli będziecie chcieli, kochani, żebyśmy jeździli po świecie i przyjeżdżali do was, to miejcie na uwadze to, że takie rzeczy kosztują. Jak siedzimy przed internetem, to wiedza jest za darmo, bo ja siedzę wtedy, przychodzę, przyjeżdżam do, nad, nad morze i mówię do was. I wtedy po prostu rozmawiamy. Jeśli chcecie się ze mną spotkać, z nami spotkać, żebym na przykład zrobił wam akupresurę, albo żebyśmy naprawdę osobiście porozmawiali na temat waszych problemów, no to wtedy no takie są koszty. Mam nadzieję, że w jakiś sposób to rozjaśnia sprawę, cenę biletów i tak dalej. E... Jeśli chcielibyśmy zrobić, kochani, biznes, to dawno byście kupowali od nas suplementy. Mam nadzieję, że to rozumiecie. A to, że napisaliśmy książkę i też już mówiłem na ten temat, to dlatego, że żeście nas o tą książkę prosili, a poza tym projekt musi z czegoś też się utrzymywać. Pracuje dla nas pięć osób. Jak myślicie, z czego mamy dla nich, dla, dla tych pięciu osób zapłacić? Także kończąc ten przedługi live, mam nadzieję, że owocny i przyjemny, mam do ciebie raz jeszcze pytanie. W co wierzysz? I czy myślisz, że to są twoje myśli? W co wierzysz i czy myślisz, że to jest coś, coś, co ty podjąłeś decyzję, żeby wierzyć? Czy to jest coś, co ktoś na internecie lub w jakiejś innej formie przekazu po prostu włożył ci do głowy? Bo bardzo często to jest tak, że to nie są twoje myśli. To jest tylko po prostu coś, co gdzieś na internecie zostało stworzone, aby zniszczyć e, e, przekaz. Kocham was bardzo. Zawsze będę tutaj dla wszystkich, którzy będą chcieli się dowiedzieć o zdrowiu. Ponad pięćset pięćdziesiąt filmów na temat zdrowia na internecie. Oglądajcie to, kochani, póki można. Nie wiem, jak długo internet będzie dostępny dla wszystkich i jak to wszystko będzie tam wyglądało. Oglądajcie, kochani, bo tam jest bezcenna wiedza. Bezcenna wiedza do wyzdrowienia. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Cześć!